To jedna z najstarszych i najbardziej kontrowersyjnych ksiąg w historii. Opowiada o cudach i boskiej interwencji. Lecz dla wielu ludzi te opowieści są czymś więcej niż religijnymi przypowieściami. Oni traktują je jak historyczny fakt. W ciągu 24 godzin dogłębnie zbadamy opowieści biblijne, poszukamy historycznej prawdy kryjącej się w Ewangeliach. Maraton Tajemnice Biblii w sobotę od 21 na kanale National Geographic.
Odkryj ultracienki telefon Sony Ericsson W880i Walkman z aparatem 2 megapiksele. W Orange już od złotówki w abonamencie z tańszymi połączeniami do wszystkich. Zapraszamy do salonów i na orange.pl.
Twoje włosy są zniszczone? To dlatego, że utraciły swój naturalny cement. L'Oréal Paris odtworzył naturalny cement w nowym Elseve z technologią cement ceramidy. Oto nowa gama odbudowująca L'Oréal Paris, która przywraca włosom naturalny cement, aby wypełniać ubytki i wzmacniać łuski włosów. Po 10 aplikacjach włosy są odbudowane i jedwabiście gładkie. Elseve przeciw łamaniu się włosów z technologią cement ceramidy, ponieważ jesteś tego warta.
Odkryj ultralekką formułę ekspresowych odżywek Elseve bez spłukiwania.
Poznajesz świat. Dokonujesz wyborów. Smakujesz życie. Monini. Przyszłość w Twoich rękach. Monini. Twoja oliwa extra vergine.
Wygrana to wielkie szczęście. Jednak nie każdy może wziąć udział w olimpiadzie. Za to każdy może wygrywać w Loteriadzie. Rejestruj na loteriada.pl kody z kuponów i losów totalizatora sportowego i zdobywaj nagrody. Przez 5 tygodni rozlosujemy ponad pół tysiąca fantastycznych nagród rzeczowych. A w finale boski kabriolet. Losowania co tydzień. Polaku graj, rejestruj, wygrywaj, wygrywaj, wygrywaj.
Pani Skibińska za czteroletniego scenika zapłaciła tylko 1700 zł, a to aż o 700 zł mniej niż za OC i AC u tradycyjnego ubezpieczyciela. Liberty Direct honoruje przy tym wszystkie zniżki.
Liberty Direct. Sprawdzone ubezpieczenie w lepszej cenie.
Czy twój błyszczyk wytrzymuje próbę czasu? Odkryłam innowację Glam Shine 6 godzin L'Oréal Paris z opatentowaną technologią Shine Fix. Zapewnia aż do 6 godzin intensywnego blasku. Innowacja Glam Shine 6 godzin L'Oréal Paris. Czy twój błyszczyk wytrzymuje próbę czasu? Jesteś tego warta.
Tylko tuńczyki o wyjątkowym smaku wybiera Rio Mare. Spróbuj prawdziwej włoskiej kuchni. Rio Mare. Żaden tuńczyk nie smakuje lepiej.